Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić konsolę Nintendo NES. NES jest to taka oryginalna konsola Pegasus. Pegasus był właśnie podróbką tej konsoli, konsoli NES oraz Famicoma, ale zaraz to wszystko wyjaśnię. No i cóż, przyjrzyjmy się tej maszynie, która jest tutaj zamknięta w pudełku. Zapraszam.
It's you.
Nintendo NES był sprzedawany w Stanach w okresie, w którym panował tam krach na wszelkiego rodzaju gry. Było tam tyle systemów, najróżniejszych możliwych cudów sprzedawanych w sklepach wideo. No mnóstwo, mnóstwo i nikt nie chciał już kupować żadnych gier. A Nintendo wyskoczyło ze swoim NES-em i sprzedawali go w sklepach z zabawkami zamiast w sklepach wideo i z telewizorami, przez co nie był brany pod uwagę jako nowy system gier, tylko jako jakaś tam zabawka. Przez to po prostu dzieciaki czy tam ludzie zobaczyli, że czym jest i no cóż, kompletnie różnił się od tamtych gier, czyli od Atari 2600 graficznie i po prostu jeżeli ktoś zobaczył Maria, zagrał raz, to po prostu konsola rozprzestrzeniała się i każdy ją chciał, każdy ją chciał. Dzięki właściwie grze Mario Bros. Konsola NES stała się bardzo popularna w Stanach. No i co? I przez to mają do niej sentyment, tak jak u nas my mamy sentyment do Pegasusa, pomimo że jest klonem właśnie NES-a. NES-a i Famicoma. Pudełko jak widać bardzo kolorowe. Jest to wersja niemiecka. Zresztą jaka inna mogła się trafić w Polsce, ewentualnie angielska. I to wszystko. Zobaczmy, co tu jest na pudełku ciekawego. W zestawie był jeden kontroler oraz gra Mario Bros. Czyli taki Mario, którego znacie z Pegasusa. Z tyłu jest więcej gier pokazanych, czyli Zelda, Przygody Linka, Mario Bros. 2, Tetris i inne takie cuda. DuckTales, bardzo fajna gra. Chip and Dale, Nintendo Club, chyba się zapisze, tylko nie wiem, czy aktualne jest. <laughs> Dobrze, zobaczymy, co jest w środku, tylko jedną ręką tego nie rozbiorę. Także postaram się wydubać to szybko. Także tu mamy karton, a tu wyciągnięty styropian. Teraz tak, całkiem fajnie to wygląda, bo jest złożone z dwóch części. Czyli dość, dość bezpiecznie.
No i tak, w zestawie mamy instrukcję. Czyli zaraz tutaj postaram się jedną ręką wydłubać. Jak widzicie, wszystko po niemiecku, wszystko. Tak to wygląda. Kompletnie nic z tego nie rozumiem. Bo po niemiecku nie szprecham. Ale nie szkodzi, nie o język tutaj chodzi, tylko o to, żeby konsola była kompletna ze wszystkimi papierami. A tu jest instrukcja. Czyli jak wszystko podłączyć, co się z czym ma, zasady bezpieczeństwa. Konsola pochodzi z 85 roku, także już parę lat ma. Gra, która była do konsoli, czyli Mario. Śmieszny rysunek. Takich już nie robią. Pad i zasilacz. W komplecie był jeszcze kabel telewizyjny, który jest podłączony pod telewizor, także już go nie będę odczepiał. No i sama konsola, czyli Nesik. Zaczniemy może od dołu. Tu jest rok produkcji, 85, czyli już ładnych kilka latek nabiło się konsoli. Cała płytka znamionowa, jakieś numery, nie wiem, o co w tym chodzi, ale to pewnie jakieś znaki tam te niemieckie. A tu jest port rozszerzeń. Tylko nie wiem, do czego on był. To jak wyłamiemy, dostajemy się do portu rozszerzeń, tylko nie kojarzę żadnych tutaj rozszerzeń, jakie mogły być do NES-a. No ale cóż. Numer seryjny. Wszystko jest zrobione jak w czołgu. Wszystko jest na śrubki, wszystko jest złożone. Konsola jest właściwie niezniszczalna, bym powiedział. Z boku mamy wyjścia wideo i audio. Audio jest w mono, czyli jak chcemy podłączyć pod nasze telewizory ze stereo, musimy mieć taki rozgałęźnik lub po prostu, nie wiem, jakieś mieć inne kable i je zewrzeć, abyśmy mieli stereo, bo tak to będzie nam grał jeden głośnik. Z tyłu mamy wyjścia pod zasilacz, wybór kanału, czyli czwarty, trzeci. Co ciekawe, jak jest podłączone pod telewizor, czasami musimy zmienić z czwartego na trzeci, pomimo że jest ten sam kanał. Nie wiem, o co w tym chodzi, ale tak się dzieje. Kabel antenowy tutaj jest. Czyli możemy podłączyć przez antenę lub cinchami z boku. Były jeszcze wersje francuskie, które miały wyjście RGB zamiast antenowego.
Dobrze, teraz obejrzymy górę. Ktoś kiedyś mówił na YouTubie, że jak kupował go w Stanach, to wydawało mu się, że to jest bardzo nowoczesny design. No może i tak, 85 rok. To konsola wygląda na pewno fajnie. I czym się różni od Pegasusa naszego? Kartridże wkładamy w ten sposób, nieco pod kątem i dociskamy. Klapka jest po prostu, bo jest. Raczej dla estetyki, nic nie robi ciekawego, natomiast po prostu jest. Jak chcemy wyjąć, przyciskamy, ją wyskakuje i możemy go wyciągnąć tutaj za ten uchwyt. Taki grip. Konsolę mamy tutaj włącznik, a tutaj reset. No i cóż, cała filozofia tej konsoli. Była jeszcze wcześniejsza japońska wersja tej konsoli, nie nazywało się Nintendo Entertainment System, tylko nazywało się Famicom, Family Computer, od tego się wziął skrót Famicom. Miał inny kształt i wygląd tym samym inny, niestety w Stanach się nie sprzedawał, bo wyglądał zbyt zabawkowo i postanowiono zmodernizować wygląd Famicoma i w ten sposób powstał NES. NES NTSC nie ma natomiast napisu oczywiście European Version, tylko ma o, coś takiego. Bez tego dołu. Była jeszcze wersja Mattel Version. Moja, jak widać, europejska. Się jeszcze padowi. Wtyczka, jak widać, taka, czyli kompletnie inna niż naszego podrabianego Pegasusika. Napis Nintendo. Drugiej też. No i nowoczesny jak na swoje lata wygląd pada. Tylko muszę wam powiedzieć, że jest dość niewygodny. Te ostre krawędzie bardzo wbijają się w ręce podczas gry. I krzyżak jest dość luźny, zobaczcie. A z tyłu oczywiście Made in Japan, numer tam pada NES 004E i napis Nintendo. Nie wiem, czy to widać. O, chyba teraz. No cóż, myślę, że postaram się jeszcze załatwić Famicoma, aby pokazać, jak wyglądał i czym się różnił od niego. A tym razem dziękuję za oglądanie i pozdrawiam. Mówił dla Was Pan Gracz.